Jest i dziurka. Dziurka z Portugalii. Podczas noclegu pod drzewami spadła jakaś gałąź i zrobiła dziurę w tropiku, w namiocie. Zakleiłem to prowizorycznie taką taśmą, tak zwanym duct tape'em. No ale to chyba nie powinno tak zostać, bo może się to rozerwać pod spodem. W związku z tym mam zestaw naprawczy i spróbuję to załatać tak jak trzeba. A tak się prezentuje zestaw naprawczy do namiotów, do materaców, do pontonów, ale nie do gumy. To jest ważne. To nie służy do klejenia gumy. W środku cement, Kamplast, tak się to nazywa. Papier ścierny do wyczyszczenia powierzchni. No i łatki. Łatki są przeźroczyste w takim kształcie i jest też taka dłuższa taśma. Muszę sprawdzić, którą z tych łatek wykorzystać. O, ta taśma jest taka, dosyć długa. A ja oczywiście nie mam nożyczek, więc mam nadzieję, że wystarczy któraś z tych mniejszych łatek, no albo będę to ciął nożem. Okej. Tak wygląda dziurka. Jest mniejsza niż myślałem, więc wykorzystam którąś z tych małych łatek. O. Najlepiej byłoby to jakoś zszyć, ale no nie wiem, ten materiał się chyba nie nadaje do szycia takiego w domowych warunkach. Trzeba by to jakoś podkleić, jakieś zrobić kombinacje. Ja się na tym nie znam i nie chcę się znać. Okej, z tym papierem ściernym to ja tu za bardzo nie podziałam, nie ma to sensu. Podłożyłem pod spód i drugą łatkę. Okej, klej trzeba przebić.
Na instrukcji jest bardzo dużo tego kleju. Trzeba go rozprowadzić paluszkiem. Kurczę, zapach ma jak taki typowy klej modelarski. Nie wiem, czy kleiliście kiedyś modele samolotów, czy tam jakichś innych pojazdów. To jest ten zapach. Każą mi teraz czekać 20-30 minut. I co ja to będę robił? No nie wiem, popatrzę może na widoczki.
They told me I could leave soon if I changed my ways. It's been 3 dark days. Whoa! So I'm coming home. I sure can't stay here.
Cry, and it's over. Whoa, you know I'm not that strong. I'll cave and bring you back.
Wysychanie tego podkładu już dobiega końca. A ja teraz muszę nanieść klej na łatkę. Cały będę poklejony, cholera. No i to minuta, dwie ma się podsuszyć, podeschnąć. Już się całe lepiej. Dobra, poczekam jeszcze pół minuty może. Minuta, dwie poczekać, przykleić, przytrzymać 5 minut. No dobra, do dzieła.
Don't wanna feel this shame.
Tą łatkę, którą podłożyłem pod spód, będę musiał chyba też dokleić tutaj, bo ona już tu złapała i jej nie oderwę. A jak oderwę, to pewnie razem z kawałkiem materiału. Więc podklejam ją też. No wygląda to raczej paskudnie, powiem szczerze. Z estetycznego punktu widzenia. W opisie napisali, że dzięki temu, że jest przeźroczysta ta łatka, to zlewa się z materiałem, nic nie widać, absolutnie. No ja tak nakićkałem tym klejem wszędzie wokół, no tu jeszcze jest niedokładnie, że widać i to bardzo. Czy to się będzie trzymało? No, mam nadzieję, że tak. Przede wszystkim mam nadzieję, że powstrzyma dalsze rozdzieranie się materiału, no i że nie będzie przeciekało. Od spodu przykleiłem drugą łatkę, równie paskudną, no ale tutaj i tak już nikt nie widzi. No i zobaczymy, no, test w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś ulewnych deszczy. A jakby co, to zawsze się podklei srebrną taśmą. Nie? To jest najlepszy sposób. To tyle w tym odcinku bezużytecznych porad turystycznych. Trzymajcie się, cześć! No to sprawdzamy, czy namiot jest szczelny na załatanym fragmencie. Dotykam paluszkiem. Nic chyba tu nie przecieka. Dziwnie się pomarszczyła, no ale chyba porządnie przylgnęła.